Piesi, czyli trup pada gęsto. Ja jestem zaszokowany wypadkami na przejściach dla pieszych, dlatego dzisiaj powiem głównie o błędach pieszych i kierowców. Ogólnie rzecz biorąc, zawsze takie momenty powodują, że zachowania są ryzykowne, wchodzenie na przejście bez upewnienia się, że nadjeżdżające pojazdy zwolniły, zakłócenia uwagi, piesi rozpraszani są przez korzystanie z telefonu. W części krajów jest to w ogóle zabronione trzymanie w telefonu, ale ogólnie poprzez świadomość, że wy macie pierwszeństwo, dochodzi do wypadków. Oczywiście nieprzestrzeganie przepisów, ignorowanie sygnałów świetlnych i znaków, ale skąd pieszy ma znać przepisy? To głównie kierowcy mają znać przepisy i tu leży właśnie błąd pieszych. Alkohol i narkotyki to już jest w ogóle kompletna tragedia, także ten wpływ substancji psychoaktywnych na zachowanie i ocenę sytuacji jest nieprzewidywalny i to jest kompletna tragedia. Poza tym nieprzewidywalne są oczywiście zachowania dzieci. Matka powinna uczyć dzieci kontrolować, nie ma chodzenia samemu przez dzieci, ponieważ dzieci mogą robić co chcą i robią co chcą, tak? Przekraczanie w niedozwolonym miejscu to jest w ogóle straszna sprawa. Ignorowanie wyznaczonych przejść dla pieszych, no i brak edukacji. No tak, ale wszystkim dzisiaj się wydaje, że wiedzą wszystko. Ja ten film kręcę głównie po to, żeby uświadomić, żeby nie mieć zaufania do kierowców. To jest podstawowa rzecz. Czyli ta edukacja musi być z każdego punktu widzenia. Trzeba mieć świadomość na temat zasad ruchu drogowego i praw pieszych. Poza tym, że pieszy mają prawa, to nie wynika z tego, że oni mają zawsze pierwszeństwo. Błędy kierowców. Pamiętajcie, że kierowca musi widzieć, a jak nie widzi, bo jest słabo przejście oświetlone, albo kierowca jest w jakiś sposób niewidomy albo starszy, no to może oczywiście być problem. Zaparkowane samochody przed przejściem też powodują złe stosunki. Nieprawidłowe zaparkowanie pojazdów. No i oczywiście nieprzystosowanie prędkości do warunków drogowych. Bardzo duże przestępstwo. Ja jeżdżę ogólnie dużo wolniej niż powinniśmy. Nieprzestrzeganie przepisów, czyli kierowca również ignoruje znaki drogowe, sygnały świetlne. No jest ogólnie tragedia. Pamiętajcie, że nie mamy zaufania do kierowców i kierowcy nie mają zaufania dla pieszych. Ja też jestem pieszym. Że jak na przykład kierowca korzysta z telefonów albo ma teściową, która siedzi obok niego i na niego narzeka, no to rzeczywiście dramat. Oczywiście jeżeli kierowca stosuje alkohol i narkotyk, to już jest w ogóle poza poziomem jakimkolwiek. Także absolutnie nie można. Jestem zwolennikiem zero alkoholu za kółkiem kierowniczym. Oczywiście nie stosowania leków psychotropowych. Pogoda. Bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, pogoda wpływa na widoczność, na przyczepność, czyli temperatura w okolicy zera jest najgorszą możliwą.
oświetlenie. Niewłaściwa infrastruktura, jeżeli po prostu na drodze nie będzie określonych oznaczeń albo jakość asfaltu drogi będzie bardzo zła, no to nawet samochód jedzący prawidłowo będzie miał wydłużoną drogą hamowania i po prostu w cudzysłowie walnie was. Zmęczenie i stres jest bardzo ważną sprawą, jest porównywalne z piciem alkoholu. Zmniejszenie reakcji ogólnej podczas jazdy, no bo właśnie, znak to komu? Dlatego ja bym proponował takie najprostsze rozwiązanie. Kierowca jeździ na światłach, czyli powinien być widoczny, a wy jako piesi powinniście jedną rzecz zrobić. Trzeba tą rękę do góry w jakiś sposób tak wyżej oznaczyć i najlepiej machać, że wskazywać, a jak macie melonik, możecie go jeszcze tak podnieść, o, i coś takiego zrobić. To mogę się założyć, że wtedy się każdy zatrzyma przed wami. Pamiętajcie, ręka do góry to jest wasze bezpieczeństwo, wasze życie. Samochód jak uderzy w was, to jemu się nic nie stanie, chyba że pójdzie siedzieć, tak? Do więzienia. Natomiast wy możecie zginąć albo być sparaliżowany. Także pamiętajcie, podnosicie rękę, żeby się trup nie padał gęsto na przejściach dla pieszych. Do zobaczenia, zasubskrybujcie kanał. Cześć.